Dziś Państwa wita doktor Anita w programie Prawo i Mediacja Inaczej, czyli Another Dimension of Law and Mediation. Temat na dzisiaj: wypadki samochodowe. Co takiego? Najechał Pan na kogoś? Mm, niedobrze, nic z tego nie wyjdzie. A co Pani mówi, że Pani samochód mm, najechano z tyłu na Panią? Mm, no to już lepiej. A tak z punktu widzenia prawa, dlatego że system odpowiedzialności za odszkodowania powypadkowe w naszej prowincji jest oparty na ustaleniu winnego kolizji, czyli jeżeli na Pani samochód ktoś najedzie z tyłu i Pani odniosła obrażenia, ubezpieczalnia osoby, która spowodowała wypadek, ma obowiązek wypłacić odszkodowanie. Więc teraz wracając do Pana, Pan mówi, że to Pana wina? Hmm. No i tak, i tak, każdy z nas musi mieć polisę ubezpieczeniową i w ramach tej polisy, jeżeli chodzi o ubezpieczenie samochodu, mamy dostęp do funduszu pięćdziesięciu tysięcy dolarów, który ma pokryć koszty leczenia naszego związanego z obrażeniami poniesionymi w wypadku. Jakiego rodzaju leczenia? Troszkę więcej na ten temat w wideo następnym. Teraz Pani mówi, że Pani nie była winna. Aha. No więc tak samo, jak i temu panu, tak samo pani należy się um, pokrycie kosztów leczenia z pani ubezpieczalni, czyli znowu mówimy o tym funduszu pięćdziesięciu tysięcy i koszty leczenia pani po wypadku powinny być pokryte przez pani ubezpieczalnię. Ale ponieważ nie była pani osobą winną, więc również może pani wystąpić o odszkodowanie um, i za poniesione odszkodowanie za ból i cierpienie, za poniesione straty. O jakiego rodzaju odszkodowanie można wystąpić i ile, o ile można wystąpić? No na ten temat to najlepiej porozmawiać z adwokatem. Więc czekam na telefon. Dziękuję za uwagę, doktor Anita, i zapraszam na następne spotkanie w moim programie Prawo i Mediacja Inaczej. A jak inaczej? To zobaczymy.